Dzisiaj taka opowieść. Opowieść o dzikim człowieku. O dzikim mężczyźnie, który sprawia, że jest pewna część nas, która się dopełnia, która sprawia, że jesteśmy bardziej zintegrowani. Jest taka przypowieść, znalazłem ją w książce Roberta Bly'a, Żelazny Jan. Być może niektórzy z Was ją znają. Jeśli tak, to bardzo proszę o to, żebyście podzielili się w komentarzach, że już trafiliście na tę właśnie przypowieść. I to jest opowieść o pewnej krainie, w której śmiałkowie wyruszali podbijać pewien region lasu i nigdy z niego nie wracali. Kiedy po raz kolejny to się zdarzyło, to król rozesłał wiadomość po okolicznych krajach, żeby zgłosił się ktoś, kto chciałby tę zagadkę rozwiązać. Na to zgłosił się jeden ze śmiałków i on powiedział, że on się podejmie tego. I kiedy wyruszył w tę podróż, sam, tylko z psem, to po jakimś czasie wędrówki zbliżył się do stawu, z którego wyłoniła się ręka i porwała tego psa. Porwała go i nasz bohater postanowił wrócić do królestwa. Wziął ze sobą trzech pomocników, wzięli wiadra i postanowili wybrać tymi wiadrami wodę z tego stawu. Jak nie trudno się domyśleć, to była bardzo mozolna praca i również jest to metafora do pracy, którą czasami my mamy wykonać ze sobą. Na dnie tego stawu odkryli włochatego, dzikiego człowieka. Schwytali go i zaprowadzili go do króla. Król postanowił zamknąć go w klatce i tam też na dziedzińcu ten zamknięty dziki człowiek pozostawał. Król oddał klucz królowej na przechowanie, po czym po jakimś czasie jego kilkuletni syn grał w piłkę na dziedzińcu i kopiąc piłkę, piłka trafiła do dzikiego mężczyzny zamkniętego w klatce. Chłopiec podbiegł do niego i zapytał, czy może mu oddać piłkę. Jak najbardziej, powiedział włochaty, ale musisz mnie stąd wypuścić. Chłopiec się przeląkł i uciekł.
I tak sytuacja się powtarzała przez kilka lat, kiedy to młody, później już dorosły człowiek do klatki się zbliżał. Za każdym razem była ta sama historia, aż pewnego razu nasz już wówczas trzydziestokilkuletni mężczyzna odważył się i powiedział: nawet gdybym chciał cię wypuścić, to nie mam klucza. Na co włochaty dzikus powiedział, że klucz do klatki znajduje się tam, gdzie masz go poszukać. Młody mężczyzna, nie wiedząc, gdzie ten klucz jest, wymieniał różne miejsca. W całej tej historii pominąłem jeszcze to, że król w międzyczasie umarł i sytuacja jest taka, że dziki człowiek powiedział, że ten klucz znajduje się pod poduszką jego matki. I teraz, jakkolwiek byśmy nie spojrzeli na tę przypowieść, to rzeczywiście nasze mamy robią wszystko, co mogą, żeby tego klucza do naszej dzikości nam nie dać. I w przypowieści dalej jest powiedziane, że młody człowiek musi wykraść ten klucz spod poduszki matki. I ja, rozmawiając ze swoją mamą oraz z innymi mamami, wiem doskonale, że mamy nie chcą w mężczyznach uwolnić tego dzikusa, tego pozytywnego dzikusa, bo nie mówimy tutaj o dzikusie, który wyrządza krzywdy, tylko mówimy o dzikusie, który jest w jakiś sposób nam każdemu potrzebny. I standardowo w tej roli zdarza się mężczyzna, ojciec, być może ktoś ze starszyzny. W dzisiejszych rodzinach nuklearnych nie ma takiej możliwości. Kiedyś rodziny pokoleniowe czy też plemienne miały taką wiedzę. Rytuały przejścia dla młodych mężczyzn, w których oni dla młodych chłopców przez jakiś czas, przez kilka dni, czasami tygodni, miesięcy, a nawet lat nie widzieli swoich matek i ich wprowadzeniem w dorosłe życie zajmowali się mężczyźni. Dzisiaj to się nie dzieje. Rodzina nuklearna nie zawiera w sobie tego, co skutkuje tym, że gdzieś zapominamy o tym, że ten dziki mężczyzna jest nam potrzebny. I rzeczywiście potrzebujemy tego bardzo, a nie mamy wiedzy, nie mamy możliwości, nie mamy nawet spektrum tego, żeby zobaczyć, że ten dziki mężczyzna w nas jest, bo on gdzieś został wyparty z obaw naszych matek, że ten dziki mężczyzna będzie toksyczny, że będzie siał spustoszenie, że silny mężczyzna to jest zagrożenie i często trzeba go osłabić. Natomiast tak nie jest. Zapewniam Was, że wyzwolenie w sobie, odszukanie, odnalezienie, wypuszczenie z klatki dzikiego mężczyzny wychodzi nam tylko na dobre. Podobnie jak zintegrowanie kobiecej energii w nas, tak samo ta dzikość jest niezbędna do tego, żeby żyć pełnią życia i doświadczać go we wszystkich barwach. Także tą przypowieścią chciałem się dzisiaj z wami podzielić i dać wam trochę do myślenia i być może zaprosić do dyskusji na temat tego, jak widzicie tę dzikość, jak widzicie tę dzikość u partnerów swoich, jak widzicie tę dzikość mężczyźni sami w sobie i co takiego ona dla was oznacza. Zapraszam również do kontaktu ze mną przez stronę Chłop jak Dąb, gdybyście chcieli skorzystać z tego, jakie jest moje spojrzenie na to zagadnienie, a równolegle razem z tym zagadnieniem na wiele innych. Także pozdrawiając serdecznie w ten przepiękny, słoneczny dzień, zapraszam Was do odkrywania, a być może podzielenia się z Waszych odkryć z dzikim człowiekiem, z dzikusem wewnątrz Was. Pozdrawiam serdecznie, dziękuję bardzo.